Bez względu na to, jak duży jest bagażnik, to zawsze jest tak, że mamy tych rzeczy trochę za dużo.
Ale się to nagrywa już.
Cześć i czołem! Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, na który w sumie szykowałam się już od bardzo długiego czasu, żeby nagrać, ponieważ dzisiaj chciałam pogadać z Wami na temat tego roku i ha, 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 jest koniec lutego i dopiero teraz nagrywam, ale powiem Wam szczerze, że jeszcze zima trwa, ale tak mnie przetyrała w pracy, że po prostu nie byliśmy w stanie na jeden weekend się gdzieś wyrwać, oprócz Turbacza. I jako że ten weekend jest wolny, pakujemy się właśnie do auta, Szymon swój szpej, ja swój szpej pakuję. Jak zwykle jest za mało miejsca, ale to inny temat. I wyruszamy, więc doszliśmy do wniosku, że teraz będzie dobry moment, żeby właśnie nagrać taki odcinek na temat celów na 2025 rok. Dojechaliśmy do Folusza, bo do Foluszu? Do Folusza chyba, nie?
No, Folusz.
Folusz. Mała miejscowość Folusz na Podkarpaciu, bo 9 marca będę tutaj biegła bieg Beskidnika na dystansie 21 km, więc doszłam do wniosku, że teraz jest ostatni dzwonek, żeby zrobić rekonesans tej trasy i trochę wieje, jest trochę zimniej niż u nas, tak więc jesteśmy poubierani i poszliśmy zrobić sobie taką obczajkę po terenie, ale ja nie o tym. Chciałam Wam powiedzieć o tych moich celach, bo długo myślałam nad tym filmikiem i powiem Wam, nawet miałam przygotowany harmonogram, plan, jak to ja, struktura, a potem doszłam do wniosku, że kompletnie nie to chcę przekazać. Bo naprawdę taką miałam refleksję, nie wiem, czy to przychodzi z wiekiem, czy z tymi wszystkimi doświadczeniami, czy z tym bieganiem, ale po prostu dla mnie najważniejszym celem w samym sobie jest to, żeby to wszystko sprawiało radochę i sprawia mi eksperymentowanie z różnymi sportami. Były skitury 2 lata temu wprowadzone i też na początku byłam taka nie wiadomo co, a teraz tak naprawdę nie wyobrażam sobie bez nich zimy. Rower MTB, pływanie mi się coraz bardziej podoba i chyba to mi się najbardziej w tym wszystkim, w tym całym sporcie, tak wiecie, to mnie tak po prostu napędza dalej. Dlatego celem dla mnie samym w sobie jest to, żeby ten proces treningowy sprawiał frajdę i żeby był taką częścią życia. I mimo tego, że też o tym mówiłam w zeszłym roku, to tak głębiej to teraz czuję i to jest chyba najważniejsze, nie nakręcanie się, że o, muszę, wiecie, jak było GSB, no to był piękny cel, ale teraz nie mam czegoś takiego, że muszę coś zrobić, żeby sobie coś udowodnić. Kompletnie nie, tak jakbym nie musiała, wiecie, ja nie muszę udowadniać na siłę jakąś taką, jakieś wytłumaczenie swojej egzystencji tutaj, że nie wiem, żeby być biegaczką muszę to, żeby być fajną osobą muszę to, zupełnie nie. I to jest chyba taki mój główny przekaz tego filmiku, który chcę pokazać, że bez względu na to, czy Biegacie, jeździcie na rowerze, to żeby, kurczę, to miało sens dla Was, żebyście czerpali z tego frajdę, bo wszelkie takie cele, realizacje nie mają po prostu sensu w momencie, jak robicie to na siłę albo robicie to, bo robią to inni. Tak więc pierwsza podstawowa rzecz, niech to wszystko sprawia po prostu frajdę. Powiem Wam, że śmiesznie jak fiks, bo nie wiem, czy kiedykolwiek w życiu biegałam w puchówce, ale totalnie zaskoczyła nas pogoda, tak więc trzeba być elastycznym, bo mega wieje. Jak wyjeżdżaliśmy od nas, a mamy z 45 minut drogi, to było pięknie, bezwietrznie, a tu, jeju, a ja nawet nie wzięłam kurtki przeciwwiatrowej, miałam tylko puchówkę, tak więc jest zimno, ale no trzeba być w życiu elastycznym, no nie? Tak więc to też jest chyba taki dla mnie taka wartość, zasada też nie, ale coś, co jest dla mnie bardzo ważne, to jest właśnie to, żeby być elastycznym, wiecie, żeby się tak jakoś specjalnie nie nakręcać, że coś nie wychodzi, że miałam walnąć w jakiś tam konkretny czas na treningu, osiągnąć konkretny zakres, a mi się nie udało, to się nie frustruję. I to też jest dla mnie bardzo ważna elastyczność też w zmianie planów, dlatego bardzo sobie doceniam to, w jaki mój trening jest ułożony, że nie mam takiej spiny, że muszę koniecznie to zrobić. No są różne sytuacje życiowe. Często no, w tą zimę na przykład miałam jeden tydzień taki, że nie miałam totalnie mocy, bo byłam tak zmęczona pracą i te treningi nie wychodziły. Dlatego też oprócz właśnie tej radochy, no to dla mnie jest ważne to, żeby trening był uzupełnieniem życia, a nie na odwrót i to jest po prostu dla mnie też w tym roku bardzo, bardzo ważne. Troszeczkę się rozgrzałam, weszłam w las i na szczęście ten wiatr zelżał, więc nie jest źle. Mam pięknie wszystko spakowane w plecaku, tak więc dało radę na początku nie zmarznąć. Dało, ale jeszcze w puchówce to jak żyję nie biegałam. No ale mówiłam Wam o treningach, o tym, że by mieć frajdę, elastyczność i tak dalej, ale po coś się trenuje. I teraz tak, w tym roku, mimo tego, że generalnie no, ja lubię po prostu trenować, biegać i tak dalej, to mam kilka takich pięknych celów biegowych odnośnie moich startów. Bo teraz tak, w tym roku udało się dostać na TDS-a podczas festiwalu UTMB w Chamonix, tak więc aż żal byłoby nie skorzystać i to jest mój start roku. Więc ja jestem w ogóle tak mega happy, że w ogóle tam pojedziemy, zrobię to, że nie mam ani jakichś takich celów, wiecie, że chciałabym to w jakimś czasie konkretnym i tak dalej, bo tak naprawdę zobaczymy jak to będzie. Trudno, naprawdę trudno mi cokolwiek powiedzieć, bo dam z siebie tyle, co mogę, ale przede wszystkim jest to dla mnie przygoda. Drugim bardzo ciekawym startem będzie Dolomiti Extreme Trail na dystansie 70 km.
I to też traktuję w ramach przygody, czyli najpierw mam TDS-a 150 km, Dolomiti 70, więc idziemy naprawdę w bardzo dobrą stronę dystansów, które lubię i gdzie czuję się dobrze. A z takich początkowych startów, no bo jeszcze wiosennych, to bardzo mi zależy na Przehybie. I to powiem Wam szczerze, że to jest taki start, gdzie nie będzie przygody, takiej sensu stricto, o jak super pięknie, bo te tereny naprawdę bardzo dobrze znam, będę biegła tam już po raz drugi, ale chciałabym poprawić swój czas z zeszłego roku, więc okej, możemy powiedzieć, że to jest cel. Mówiłam Wam, że ten filmik nie będzie miał zbytnio struktury i to jest taki mój, że tak powiem, strumień myśli, więc chyba tak, sądzę, że tu bym chciała troszeczkę powalczyć. Co jeszcze? Teraz na wiosnę taką wczesną właśnie koncentruję się na szybkości, na tym, żeby trochę ta nóżka szybciej kręciła, dlatego też zrobiłam w tym miesiącu turbacz, połówkę 21 km, bardzo fajnie poszło, jestem zadowolona, no i bieg bez kidnika, ale nie mam takiego poczucia, że muszę jakiś tam określony czas, po prostu na ten moment zobaczymy, na ile mi ciało pozwoli. Jestem mega podekscytowana tym TDS-em Dolomiti, cieszę się, że to wiecie, będą podróże, dwa starty zagraniczne, więc w ogóle mega. Będzie to też nasz urlop, wyjeżdżamy dwa razy na 2 tygodnie, więc bardzo mnie to cieszy i to jest dla mnie takie spełnienie marzeń. Sam fakt, że będzie mi dane gdzieś tam być w tym Chamonix nie z perspektywy kibica, supportu, ale właśnie biegaczki, więc nie mogę się tego doczekać. No i jak dla mnie zapowiada się naprawdę piękny rok. Wydaje mi się, że całkiem się spocę na tej trasie. Jest ona mocno biegowa, szybka, bardzo wygodnie się biegnie, jest mało śniegu, zobaczcie tylko, praktycznie nic nie ma, tak więc jest miazga. Może oczywiście się coś zmienić do 9 marca, ale na ten moment nogi same lecą. Możecie się zastanawiać, co ja plotę, jakie 20 kilometrów, jakie szybkie, jak zawsze mówiłam, że prędkość to nie dla mnie, ale wiecie co, może dojrzałam, może się odważyłam jako osoba, jako biegaczka do tego, żeby jakby zrozumiałam w końcu, że żeby móc szybciej, sprawniej robić dystanse, które kocham, czyli ultra, to muszę po prostu przyspieszyć na dystansach krótszych. Dlatego też w tym roku wyszłam poza swoją strefę komfortu i postawiłam sobie taki cel, żeby spróbować, po prostu żeby spróbować tego treningu szybkościowego, Może niekoniecznie ciachać półmaratony i dychy po asfalcie, ale żeby właśnie odważyć się chociażby na półmaraton górski i uwaga, Turbacz był moim pierwszym półmaratonem górskim. Nigdy nie zrobiłam go wcześniej, więc uważam, że jest to już fajny cel zrealizowany, jeżeli chodzi o półmaraton. A teraz no cóż, no, ta pierwsza część roku, no jest ciężko mi robić jakąkolwiek objętość, i więc czemu by nie skorzystać i nie wpleść tej takiej jakości pod kątem szybkości. Zobaczymy, jak mi się to zwróci pod te moje główne cele, marzenia, ambicje. No i wtedy będziemy mogli pogadać. Proszę, a to shaker XXI wieku. Praktyczny? Ekologiczny? Po majonezie.
Sweet like wine, got honey. One hand on the Bible, she got one hand on the gun. She squeezed that trigger, you as good as done. I should be running from you, darling, now till kingdom come. 'Cause my mother told me as a child.
Powoli będę się z wami kończyć.
Tak powiedziałam?
Tak, żegnać.
Okej. Kurde, źle powiedziałam.
<laughs> Kończyć.
Powoli będę kończyć. Powoli będziemy już kończyć. My jesteśmy w drodze do domu. Krótki przystanek 2025. Niech ten rok będzie dla Was wszystkich bardzo ciekawy, pełen przygód, takiego biegowego, życiowego rozwoju. Zawsze jakoś jest. Ja się tak śmieję, że nawet jak jest źle, to jest dobrze, bo to nas do czegoś jakby przybliża i wszystko jest doświadczeniem. I tak też trochę patrzę na ten rok. Nie mam jakichś wyrazistych celów, takich ambicji mocnych pod kątem konkretnych aspiracji albo rzeczy, które chcę mocno rozwijać. Raczej chcę się tym bieganiem bawić, chcę sprawdzać swoje możliwości, chcę mieć fajne podróże, w których bieganie, rower to będzie pewnym elementem, no i mieć fun z tego wszystkiego, więc tego Wam też życzę, żeby było dużo, dużo radości w tym wszystkim, bo nie wiem, czemu tak jest, że im jesteśmy starsi, tym mamy jakieś takie poczucie, że nie możemy mieć prawa do tej radości albo w ogóle pokazać, że jest fajnie, bo tu obowiązki, tu tamto, no świetnie, tylko no pamiętajcie, że życie ma ograniczony czas trwania i fajnie mieć z tego wszystkiego trochę przyjemności i fanu. Dlatego też życzę Wam wszystkiego dobrego. Już jest prawie koniec drugiego miesiąca, ale mam nadzieję, że te kolejne 10 też będą ciekawe, fajne i przede wszystkim Wasze. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia w kolejnym odcinku.